Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Orientacje seksualne. Na Ziemi jest tylko w prawach Stworzyciela jedna orientacja seksualna pomiędzy kobietą i mężczyzną. Nic nie istnieje ani pomiędzy kobietami, ani pomiędzy mężczyznami. Trzeba zrozumieć proces, jaki się zadział, że tak się wszystko pomieszało. Została na Ziemi zachwiana równowaga w energiach oraz w odchodzeniu z Ziemi duchów do domu dla ducha na poziom duchowo istotny. Dlatego też energia, która pozostaje duchowi na drogę do poziomu duchowo istotnego, jest bardzo szybko wykorzystywana i duch jest zmuszony do poszukiwania energii do jego egzystencji tu przy ziemi. Najczęściej trafia tam, gdzie mieszkał i żył, jak był w ciele ziemskim. Tu dramat, bo nikt z rodziny jego nie widzi i nie słyszy, więc się przykleja do aury kogoś, kogo lubił i z kim bywał. Jak był nijaki, to jeszcze jest prawie niezauważalne, ale jak był nieznośny i kłótliwy, to bardzo źle, gdyż taki właśnie jest i daje znać domownikom o sobie, że tutaj z nimi mieszka i oni się boją jego. Problem jest wtedy, gdy ten duch, który odszedł z ciała ziemskiego, był bardzo zły i ciemny, robi psikusy, okłamuje domowników, wpływa poprzez wizje senne i poprzez rozum na ich myśli i odczucia. Jeszcze gorzej, gdy jest demoniczny. To właściwie tragedia dla domowników, gdyż psikusy i żarty nie mają końca. Taki demoniczny duch kobiety przyklejony do aury mężczyzny, który jest w ciele ziemskim, może dostać się do środka aury wtedy, gdy ten człowiek się zestresuje lub jest w dużym upojeniu alkoholowym lub narkotykowym. Może też być duży strach, gdy straci świadomość podczas operacji w szpitalu. Wtedy ma w aurze gościa. Jest on sam i demoniczny duch żeński, który wszelkimi sposobami chce zapanować nad jego ciałem ziemskim. Najczęściej się temu demonicznemu duchowi to udaje. Nazywa się to opętaniem, gdyż ciałem dyryguje i rządzi duch gość, wyczynia różne dziwne rzeczy, ale nie ten właściwy duch, do którego ciało należało.
Nawiedzenie jest wtedy, gdy duch gość jest i tylko mieszka, wpływa na ciało spontanicznie, sporadycznie, bardziej wpływa na myślenie niż czynienie. Jest taki nijaki, ani dobry, ani zły. Oba stany nie są właściwe i każdy stan jest dla ducha będącego w ciele ziemskim szkodą energetyczną i duchową. Opętany przez demoniczną kobietę mężczyzna szuka sobie doznań seksualnych zgodnych z naturą, a więc szuka sobie ta kobieta w jego ciele doznań seksualnych z mężczyzną. Jej kobieta nie pasuje. Trafia na drugiego tak samo opętanego mężczyznę przez demoniczną kobietę i obydwaj jako jednorodni mają podobny stan. Dlatego z zewnątrz to wygląda, jakby współżyli ze sobą dwaj mężczyźni. Natomiast tu mamy dwie demoniczne kobiety pętające ciała mężczyzn i tych dwóch panów, którzy nie potrafili zapanować nad swoim ciałem. Robią to, co chcą te dwa żeńskie duchy w ich ciałach. Jeden i drugi to ciała męskie, a w środku trzyma ciało kobieta i ma do doznań seksualnych do pary męskie ciało i w nim demoniczną kobietę, albo i dwie. Efekt ten sam, tak samo w parach kobiecych, ale te panie są opętane przez demonicznych mężczyzn. Jak zrozumie się zależności, to wiadomo, że nie ma dewiacji seksualnych, a są opętania. Zawsze jest tak, że jedna płeć jest zainteresowana drugą, choć tego ziemskim wzrokiem nie widać, ale tak to wygląda, jak widzi to jasnowidz. Brak w ludziach na ziemi moralności, brak pokory, brak prawdy i wiary w Stworzyciela. Wszystko się zmienia, jak się oczyści takiego człowieka z opętania. Wtedy wszystkie zależności seksualne wracają do normy. Wtedy normalnie szuka sobie kobieta partnera, a mężczyzna szuka sobie partnerki. Nadmierne pobudzenie seksualne to też stan wymuszony niewłaściwym życiem i sztucznym pobudzaniem. W miłości duchowej jest seks normalnym stanem, ale to wibracje o wiele wyższe, to wspaniałe doznania, niezrozumiałe dla ludzi o przyziemnych potrzebach seksualnych, sztucznie wywoływanych przez oglądanie stron erotycznych, pornograficznych filmów lub fotografii erotycznych. Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Orientacje seksualne.